Siemanko, siemanko, z tej strony blo0dje, witam was serdecznie, a dzisiaj lecimy z tak zwanym Zapytaj Bloody'ego. Prosiłem was, ludziska, o to, żebyście podali mi jakieś pytania na Facebooku, żeby to rozkręcić. Tak więc myślę, że jestem w stanie wam odpowiedzieć na każde pytania. Tak więc myślę, że możemy zacząć. Dobrze, tak więc pierwsze pytanie zostało skierowane od DJ Samanty. Od kiedy mniej więcej grasz w Lola? Gram w League of Legends od czasu, kiedy był pierwszy IEM w Katowicach. Wtedy tak naprawdę jak byłem na tym IEM-ie, bo mam blisko dosyć, tak ta gra mnie typowo zaciekawiła, później zacząłem właśnie grać, czyli można powiedzieć, że gram od półtorej roku. No półtorej roku. No i nie jest jakoś źle, nie jest jakoś źle, bardzo fajne. Nie żałuję. <laughs> Następne pytanie właśnie od tutaj Samanty. Ile zajęło Ci ogarnięcie całego systemu i dojście do platyny? Oj, szczerze tak powiem, naprawdę bardzo, bardzo ciężkie były te początki. No, nie było łatwo, nie umiałem się wczuć w tą gierkę, zwłaszcza iż 7 lat grałem w Wolfenstein Enemy Territory. Siedziałem na tych FPS-ach dosyć, dosyć bardzo długo. No i było bardzo mi trudno się wczuć w tą gierkę. Ale po pewnym czasie już troszkę zrozumiałem tą mechanikę tej gry. Po pewnym czasie już nie było mi tak trudno to zrozumieć i myślę, że z biegiem czasu coraz staje się lepszym. Tak jak chodzisz do pracy, na początku jesteś świeżakiem, później z biegiem czasu nabierasz doświadczenia. Takie samo podejście do gierki. A ile zajęło mi dojście do platyny? Wbiłem ją dosyć niedawno, bo to może z jakiś miesiąc temu? No, miesiąc, półtorej. W pierwszym sezonie skończyłem w Gold 4. Tak bardzo moim zdaniem pozytywnie, jak na wtedy pół roku gry. No a teraz mówię, platynka i ciągle do przodu, staram się, staram się, ale no niestety na razie mi to nie wychodzi. Dobrze, może przejdźmy do drugiego pytania. Od Wojtka. Wojto, ile masz postaci w LoLu? Ile mam postaci w LoLu? Uff. Wiesz, że naprawdę, mam dosyć ich sporo. Nie ma ich jakoś dużo. Jest może z 85, coś takiego. Nie jestem ci w stanie powiedzieć wszystkich. Bo nie będę tutaj wymieniał, bo to troszkę by było nudne. Drugie pytanie od ciebie, Wojtek. Ile masz skórek w LoLu? Też mam dosyć dużo. Ostatnio od was strasznie dużo dostaję skórek. Ostatnio od Dywana na przykład dostałem właśnie tego Spirit Guard Udyra.
Od was dostałem może dobre 10-12 skinów, a tak to wcześniej wydawałem tak na dwa skiny na miesiąc. Teraz jak widzicie, bardziej wolę wydać na przykład na konkursik dla was niż kupić sobie RPki, tak więc ja nie wiem, ile mam skinów, z 40, coś takiego, 50 może, nie wiem, naprawdę, ale z większość do jednej postaci mam przynajmniej skina, mniej więcej. Jaka jest twoja ulubiona postać? Moja ulubiona postać, no oczywiście jak na chwilę obecną, to może się zmienić. Jest to ogółem Wayne, no jeszcze tak wahając się z Caitlyn, no Caitlyn niesamowity range, a no 650 zasięgu daje naprawdę, naprawdę potężną odległość na oddawanie połka. Co naprawdę może wkurzyć przeciwnika i nieraz już tak miałem, że naprawdę bardzo, bardzo, bardzo często się denerwowałem. No bo to wkurza, wkurza. Wayne, niesamowita mechanika, to jest jedno. No, od szóstego levela jeśli masz boczka, jesteś nie do pokonania, szczerze mówiąc. Zwłaszcza jeśli jeszcze nafidujesz Wayne, to już Caitlyn jeszcze jakoś tam może dasz radę, ale Wayne no jest niesamowitą postacią. Tak więc myślę, że to będą dwie postacie. Jeśli moje ulubione, to takie dwie. Kate i Wayne, dla których czuję się tak mniej więcej pewny, jak nie mam lagów, Wojtku. Dobrze, przejdźmy do następnego może pytanka. Pytanie od Czarnego Elo. Kiedy dostanę CSGO? Dostaniesz CSGO, jeśli dostanę tylko wypłatę. Zacząłem robić od niedawna, od półtorej tygodnia w Polskiej Grupie Energetycznej. Dzisiaj podpisałem właśnie umówkę, więc jest good. I idzie do przodu, idzie do przodu, naprawdę idzie do przodu. Dopiero pod koniec miesiąca dostanę wypłatkę, więc wtedy na pewno dostaniesz swojego wymarzonego CS-a. <laughs> Następne pytanko dostałem od Safa. Czy wiesz, że dzięki tobie mam związek z Marleną Wala i to będzie dłuższy związek chyba? Wiesz, naprawdę cieszy mnie to, bo to tak chyba wygląda, jakbym łączył ludzi, naprawdę, bo to jest fajne, bo jak wiecie, ja mam wielki szacunek dla was. Mam strasznie, strasznie wielki szacunek dla was pod względem takim, że miałem słabsze chwile w swoim, jak to ujmę, takiej karierze streamowania. Miałem słabsze i dobrze o tym wiecie, na przykład słaby skill, straszny flame. Jak widzicie, chcę to poprawić. A to, że naprawdę, że poznałeś szczary się przeze mnie, to tylko daje mi do myślenia, że wow, naprawdę, dałem komuś coś, co teraz kogoś to cieszy. I to jest naprawdę bardzo fajne, fajne, naprawdę. Idealne.
Następne twoje pytanko. Czy jesteś kibolem, który wbija kibicom innym nóż w plecy? Nie jestem taką osobą. Może zacznę. Kibicuję drużynie GKS Katowice. Logiczne. Urodziłem się w Katowicach. Ojciec straszny kibic. Straszny kibic, naprawdę. Na każdym meczyku był. Wyjazdy, nie wyjazdy. Młody to też, zwłaszcza iż grałem w Gieksie, nie? Młody też to przechwycił, ten tak zwany bakcyl. Ale nie wyrąbałbym ci na pewno kosy w plecy. Czy tam nóż. Za coś, że jesteś kibicem. Dla mnie to jest troszkę chore podejście, naprawdę. Rozumiem, kibic, kibic. Haje róbcie sobie po meczach, a tak naprawdę no... Jestem za Gieksą, chodzę na szpile, czy inaczej na mecze. Ale no, dla mnie takie zachowanie typu właśnie wbijanie sobie nóż w plecy, tak jak na przykład Cracovia z Wisłą, jest to dla mnie zachowanie strasznie śmieszne, strasznie śmieszne. No, tak więc Saf, myślę, że dałem ci tutaj odpowiedź na twoje pytanko. Dobrze, teraz mamy pytania od największego <laughs> mojego fana, że tak ujmę to, albo inaczej. Od najbardziej znanej osoby na moim <laughs> chyba streamie, czyli Hubertusa. Kiedy kupisz nowy komputer? <clears throat> Tak więc już ci mówię, kupię nowy komputer, jeśli tylko dostanę wypłatę. Znaczy nie kupię wtedy nowego komputer, ale mam zamiar kupywać sobie 8 GB RAM, co na pewno da mi dobrą jakość 720 dpi i myślę, że to mi wystarczy jak na chwilę obecną. Tak więc nie wiem, co mam tutaj ci dalej opowiedzieć. Kiedy kupię komputer i to też wiesz, lekka pomoc od was w sprawie dotacji, bo taka głupia złotówka naprawdę też pomaga, więc mówię. Nie wiem, nie mogę tego stwierdzić tak na 100%, kiedy będę miał tak nową taką maszynę. Kolejne pytanie od Huberta. Kiedy będzie wypłata? Już powiedziałem, jak wyżej, wypłata będzie 30. Jaka wam nie zdradzę, bo to już myślę, że nie powinno was interesować, przepraszam, nie? No i wtedy będę inwestował troszkę w sprzęcik, oddam długi, jakie tam mam. A myślę, że z następnej wypłaty już tak postaram się dokupić mikrofon itp. itd. Lecimy z następnym pytaniem od Huberta. Czy podoba Ci się streamowanie? I to jest bardzo fajne pytanko, bo może ktoś, co mnie nie zna, a teraz przez ten filmik naprawdę mnie pozna, to mu odpowiem. Tak, podoba mi się streamowanie. Jak wiecie, zacząłem swoją przygodę ze streamowaniem w lutym. To był gdzieś początek lutego. Mamy teraz czerwiec. Są to marzec, kwiecień, maj.
Czerwiec. 4 miesiące. 4 miesiące streamowania i zauważcie, nie reklamuję się typu po jakichś jednostkach osób Dis, Nervarien, Czaru, Kubon i inne typu znane osoby, ale staram, że tak to ujmę, staram się robić tylko kiedy mogę go do streama, naprawdę nawet dla tych 10, 15, 20 osób. I zauważcie, że już mówiłem wam, że chcę z tym skończyć, tak? Że już po prostu mam dość tego, no bo na przykład siedziały po 3 osoby, 4, no bo to jest takie naprawdę, no troszkę nie fajne, nie rozumiecie. Ktoś się stara, a ktoś ma to w dupie, za przeproszeniem. Ale ja to rozumiem, ja to rozumiem. I widzicie, teraz na przykład zacząłem ostatnio regularnie streamować i co mamy znowu? Przyrost ludzi. Wczoraj 43 osoby na streamie. I od razu naprawdę, widzieliście sami po mnie, że od razu lepiej się czuję, tak więc na odpowiedź, czy podoba mi się streamowanie, tak, naprawdę jest to moja tak zwana, na chwilę obecną chyba pasja, bo robię to, co lubię, a wiem, że jeszcze można na tym zarobić. Znaczy nie można dużo, ale zawsze jakoś mi tam pomoże, tak? Robię od 8 do 16, przychodzę, streamuję, mogę dostać jakieś tam dodatkowe pieniążki, spotkać się z ludźmi, których naprawdę uwielbiam, bo naprawdę mam tak zajebistą 20, 30 osób, którzy naprawdę umieją mi tak poprawić humor, no, że oni jeszcze nie odeszli. Przez 4 miesiące ludzie siedzą, starają się. Gdybym kurczę normalnie ich spotkał w realu, to jestem z każdym na piwie. Tak więc zdecydowanie podoba mi się streamowanie. Hubert, jeszcze kolejne pytanie, ma tutaj jeszcze 4, tak więc następne. Od kiedy streamujesz? Od kiedy streamuję? To już powiedziałem. Od lutego to był chyba 3, 4 luty, już tak troszkę nie pamiętam, bo to było no, 4 miesiące wstecz, tak? Więc nie wiem. Hubert, kolejne pytanie. <laughs> Miałeś kiedyś kontakt z osobą płci przeciwnej? Nie, nie miałem. Jestem pedałem. Nie, no żartuję, no ludzie, no mam na co dzień, tak? No to jest logiczne, Hubercik. Hubert, następne pytanie. Jakie miałeś włosy, jak byłeś młody? 10-11 lat? To jest ciekawe, naprawdę, bo to jest ciekawa historia, bo jak miałem 10-11 lat, to miałem taką normalne włosy, tak jak teraz, już miałem troszkę po bokach jeszcze dłuższe, bo nie dbałem tego siebie i powiem szczerze, bo byłem młody, miałem na to za przeproszeniem wyjebane. A kiedyś tak wpadłem na pomysł, a zrobię sobie na siwo. A tak jebłem na siwo, fajnie było, ale tak przez chwilę, nie? Aż zeszła ta farba, odrosły nowe. No i zostałem tak jak zostałem. Wiecie, jak się obcinać na Blodiego.
Teraz pytanie od Czari. Tutaj jest zadane jedno pytanko, tak więc na nie odpowiem. Plany na przyszłość. To jest naprawdę też bardzo dosyć fajne pytanko. Moje plany na przyszłość. Jak na razie chcę ukończyć, znaczy ukończyć, chcę skończyć fajnie, znaczy robić fajnie, zarabiać, odkładać sobie pieniążki, najpierw zainwestować w dobry komputer, spłacić sobie komornika, następnie chciałbym uzbierać na mieszkanie i znaleźć jakąś może lepszą robotę, albo może dostać awans w danej robocie. <clears throat> No a później jak każdy inny chyba mężczyzna chciałbym poznać fajną, fajną dziewczynę, która jest warta. Nie taki szlauf za przeproszeniem, jak latałem po ulicy i dałem dupy za przeproszeniem jednemu drugiemu, bo ten postawił mu lajnę wdupiania za przeproszeniem. Tylko normalną, fajną dziewczynę, która jest ogarnięta. Nie, nawet może by być pasją Lola, naprawdę, mi to nie przeszkadza, która zaakceptuje mnie takiego, jaki jestem, nie ma zamiaru mnie zmieniać. Więc myślę, że to jest plan na przyszłość. No i oczywiście chcę rozwijać jeszcze bardziej stream. Widzicie, że z dnia na dzień staram się dodawać coś nowego, próbować. To jest moim zdaniem odpowiedź, plan na przyszłość na chwilę obecną. Na chwilę obecną, no nie mogę powiedzieć, co będzie za 2-3 dni, bo może to się zmienić. Ale no, jak na chwilę tak obecną, tak to wygląda. A następne pytanie od Wojtka. Ile grałeś w GKS-ie i dlaczego przestałeś? Szczerze, to jest moje całe dzieciństwo. Grałem w GKS-ie od trzeciej klasy podstawówki. Nie pamiętam już, ile miałem wtedy lat, no ale trzecia klasa podstawówki skończyłem, będąc w trzeciej gimnazjum. No więc zacznę. <clears throat> Kiedyś byłem taki mały i kolega do mnie mówi: ty, chodź sobie pójdziemy na piłkę nożną tam na takim sztucznym boisku, bo to było jedno sztuczne boisko w całych Katowicach. Chodź pójdziemy, bo biorą nabory do GKS-u. A ja mówię, kurczę, no to ło. A ja taki mały, a to pójdę sobie, pogramy sobie w piłkę. I tam mi trener zaproponował, czy nie chciałbym grać w GKS-ie. Ja mówię, okej. Później tam dostałem się do GKS-u, różne turnieje. Były tam na przykład w Rudzie Śląskiej, takie mniejsze dla małych dzieci. To tam miałem nagrody za dobrego obrońcę itp. Itd. No ale później niestety przyszedł mi taki trudniejszy czas, że miałem taką dosyć kontuzję. W klasie piątej podstawówki, no niestety byłem głupi, wszedłem na drzewo czereśni, spadłem z drzewa z gdzieś około 7-8 metrów i złamałem sobie rękę od łokcia do nadgarstka <clears throat> w 7 miejscach. Z jednej i z drugiej strony mi kość weszła, no i można powiedzieć, że to troszkę zaprzepaściło moją taką karierę piłkarską. No bo miałem miesiąc w plecy pod względem takim, że leżałem w szpitalu i to co chwilę, a następny rok przesiedziałem na rehabilitacjach. Tak więc to jakoś wykluczyło mnie z takiej formy, że tak to ujmę. <clears throat> Ale później wróciłem do piłki, bo to była moja pasja, kochałem to coś.
Później miałem kolejną chorobę, taką większą, problemy ze śledzioną, ale też po tym problemie wróciłem do piłki nożnej i starałem się, starałem, ale już nie dało się tego nadrobić, bo jednak można powiedzieć, że z półtorej roku, 2 lata miałem w dupę. To jest naprawdę duży, duży okres. No i niestety jeździłem na turnieje do Danii, do Niemiec, różne takie tego typu, no. A później też trzecia gimnazjum, zaczęły się imprezy, picie piwa, fajki i różne tego typu rzeczy. No i niestety tak jakoś powiedziałem sobie dość. Znaczy powiedziałem dość, no samo to na mnie przemówiło. Kolejne pytanie od Wojtka. Ile mam lat? Ile mam lat? Urodziłem się 2 października 1995 roku. <laughs> Wojtek 3 dni później się urodził. Czekajcie, Wojto 11223 jest 5 października. On urodził się 3 dni po mnie. A znamy się od urodzenia. No i mam obecnie 18 lat jak na chwilę, a w październiku będę miał 19 latek już. Przepraszam. Tutaj pytanie od Rasterego. Czy jesteś rasistą? Jeśli to można nazwać rasistą, to jestem. Co do murzynów... Spotykałem się. Widziałem ludzi, murzynów, podawałem im cześć. Nie mam nic do tego. Naprawdę nie mam nic do tego, bo trudno, no, są traktowani jak są, że Afrykańcy, którzy zapierdalają za przeproszeniem dla kogoś, ale to nie jest ich wina, myślę. Ludzi się nie ocenia, jak ja to tak mówię, nie ocenia się książki po okładce. O. Ale za przykład Cyganów i Chińczyków jakoś zbytnio nie lubię. Takie to jest... No jest to takie troszkę ble. <laughs> Tak więc, jeśli można to nazwać rasizmem, to jestem rasistą. Tolerujesz rudych? Czemu rudy ma mieć pod górkę? Wiem, że są przysłowia, mam wyjebane to szczerze mówiąc. To, że ma rude włosy, jebie mnie to, naprawdę. Niektórzy są spoko, ale mam kolegę takiego rudego, co jest idiotą, no ale... Walić to. No i mamy tutaj ostatnie pytanie. Myślę, że tak zakończymy tutaj te Q&A. Od Rasterego. Jakie masz sile? To ja ci odpowiem. Żółte. Żółte sile i tyle. Wiecie ludzie, co robić. Jeśli chcecie kolejny filmik, z moim wykonaniem, z takim czymś, piszcie tutaj na dole, w komentarzach pytanka. Jeśli pojawi się tak plus 10 pytanek, to z chęcią zrobię takie coś, bo myślę, że poznajecie mnie od strony prywatnej po części i to jest dobre podejście.
Tak więc nic, trzymajcie się, ludziska, dzięki wielkie za te Q&A i dzięki wielkie naprawdę za wczorajszego streama i że tak napisaliście potem te pytanka. A ja ale zaraz spadam na streama, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!